Witam, tu LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w Fallout. No, kontynuujemy rozgramianie supermutantów czy mutantów. Nie ma jakichś um, budzących respekt imion przynajmniej. I czy w ogóle trafia? Nie wiem. Kiedy czytałem o tej walce na... No super. Jeszcze w mojej plecy. Dzięki wielkie. Czytałem w tej walce, o, o tej walce w internecie, na pewnych stronach to czytałem, że to może sprawić wielkie trudności, że coś tam. Uuu, krytyk kończy walkę. Naprawdę nie jest on jakiś wybitnie trudny. Poza tym zauważyłem, że nawet po oddaniu jednego strzału nie ma amunicji tej broni. Zabierz to. Zabierz to. Nie, nie mogę zabrać, ponieważ... Hmm. Nie pokazuje mi nawet sto czterdzieści... Zabierz broń. Dobra, zabrało. Nie wiem, to było dziwne. Na tej szafce znajdują się jakieś rakiety i broń przeciwpancerna bodaj dziewięć milimetrów. Dobra, wejdźmy do tego pokoju. Metoda Rambo. O, o, u, trafił mnie. Dobra. Odejdźmy nieco i strzelamy w oczy. Okej, odejdę jeszcze trochę. Nie wiem, zwykle mi się udaje załatwić tych mutantów, zanim zdąży ten jeden mutant z miotaczem ognia zdąży go użyć. Hmm. Czy mogę cię... Nie, nie mogę. Może w taki sposób? Skos? Nie, niestety. Ale to już na pewno nie będzie skutkować. Nie, oczywiście. Naprawdę trochę, no mam problemy z orientacją przestrzenną w takiej grafice izometrycznej. Uuu. Mutant na mnie idzie. Drugi mutant, pewnie. Nie przejmujcie się tymi moimi kompanami, którzy pakują was ołów ile wlezie. No cóż, nie użyłeś swojego cudownego miotacza. Krytyczne trafienie. Nie wiem, jak jest z innymi częściami ciała, ale strzał w oczy chyba ma największe szanse na krytyk. Nie wiem.
Okej, i ty nie masz broni. Uuu. Naprawdę, broń armata. I oczywiście teraz będę musiał <clears throat> czekać, aż ten mutant łaskawie się tu zjawi. Szkoda, że tu nie ma okna. Albo w ogóle, że tu jest ściana. Szybciej bym go z- zabił. No trudno. Rany, Jan, nie musisz się pchać na takie odległości. To jest głupie. W ogóle bez taktyki. Nie, teraz ja nie, nie wiem, nie wiem, nie widzę. Jak mam się ustawić, żeby strzelić w tego? Oddaj spokój. Na pewno nie. W porządku, niech po prostu podejdzie do mnie ryzyk fizyk. Wątpię, czy mnie zabije jednym ciosem. No tak. Dzięki, Jan. Miotacz ognia. Czy mogę go wziąć? Nie, nie mogę. I mnie to nie obchodzi, ponieważ nie lubię tej broni. Ma ona zbyt mały zasięg, by było użyteczne. No cóż, co my tu mamy? Pompa wodna nie działa. A tak, muszę użyć naprawy, której mam aż szesnaście procent. Wow. Nie udaje ci się naprawić, ale mimo tego spróbuję jeszcze raz. O, daj spokój. Na pewno ci się uda. Chyba trzeba wymienić bezpiecznik. Czy to oznacza, że muszę użyć tego złomu? Nie wiem. Może tak. Masz problem z instalacją tych części. Hmm. To teraz napraw. Napraw, napraw. Gule na ciebie liczą. O, daj spokój. Napraw. Czasem to bywa naprawdę upierdliwe w Falloutach, że niektóre zadania wymagają jakichś, nie wiem, wymagają czasami bohatera omnibusa, który będzie wykształcony w kilku umiejętnościach. No, napraw to. O rany. Chyba mi to wcale nie wyjdzie. Czyż nie? Spoko.
Nie mogę po prostu tego jakoś zainstalować? Nie, nastaje już noc, a ja nadal się siłuję z głupią pompą. Wiem, że mało tej naprawy. Nie zamierzam mieć jej więcej. Ponieważ jest ona chyba potrzebna w dwóch... Nie wiem. Dwa razy używamy jej w Falloutie. Nie, to chyba nie będzie. Nie będzie użyteczne. Ile mam do następnego poziomu? No, sporo dosyć. Hmm. W porządku. Dobra, musimy uwolnić jeszcze tego oto gula. Pewnie zamknięte drzwi na amen, tak, oczywiście. Jakże naiwnym jest tym człowiekiem, myśląc, że będą otwarte. Zejdź się z drogi. Nie, i znów nie udaje mi się otworzyć zamka. Otwierasz zamek. Czemu tak ładnie nie jest z tą pompą? Nie rozumiem tego. Skąd bierze się woda? Bla, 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 włas. Czy nie może, nie może, nie wiem, naprawić za nas? Czy to w ogóle gule nie mogą naprawić za nas tej pompy? Damy im, da, damy im części, mają wszystko już. A, i tu nic nie ma. Ciekawe pomieszczenie. Bardzo mnie rozczarowało. Hmm, przydałaby się jakaś książka. U, kanał. Przydałaby się jakaś książka traktująca o naprawach. A, niestety. O co chodzi z, tym, z tą wymianą bezpiecznika? Nie rozumiem. Czy to... To powinny być już wszystkie części. Ile pamiętam. Chociażbym znowu się mylił. Okej, tu jeszcze nie chcę się znaleźć, ponieważ to jest wejście do krypty, w której uzyskamy hydroprocesor. Ha, tyle spoilerem. Ale nie potrafię. Hmm. Hmm. Zgryz. Trudno. Nowy plan. Idziemy do Seta i zaraportujmy mu, że wododział jest już bezpieczny, czy nie wiem, wolny od mutantów. To chyba tutaj, tak? Mam nadzieję. Mam nadzieję, że znowu nie będę błądzić. Nie, chyba błądzę. Tak. Chyba znów błądzę.
Hmm, co my tu mamy? Nie, czy jeśli to jest strażnik, to wejście powinno być gdzieś tutaj. O, tak. Tak, tutaj. Mała, mała pomyłka. Dobra, set. Zabiłem.
Well done. You've earned my sight, Walker. Follow Garrett for your reward. Now, I'm busy.
Busy. Okej. Nagrodę. Idąc z tą... Idąc z tą strzelbą raczej nie przypomina mi to nagrodę, a jakąś cichą egzekucję, ale... Dobra. Ale wolno idziesz. Yy. Jakby co? Jakby co? Jakby nagroda mi się nie podobała, to mamy to na wszelki wypadek. No cóż, jaka to będzie nagroda? Co dostaniemy za nasz trud i zabite tych mutantów? I w ogóle, czy uda mi się naprawić tą głupią pompę wodną? Dowiecie się w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Fallout. To LavosCore i życzę miłego dnia.